Poranny gość Radia Zachód.
Karolina Kamińska, dzień dobry, a moim i Państwa gościem jest Radosław Grech, od 2011 roku prezes zarządu Centrum Energetyki Odnawialnej, a od listopada ubiegłego roku szef Parku Naukowo-Technologicznego Uniwersytetu Zielonogórskiego. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Świeżutki temat. Wczoraj zakończyła się misja gospodarcza do Holandii. Jakie tematy, jakie spostrzeżenia udało się przywieźć?
No chyba spostrzeżenia, które jesteśmy w stanie odzwierciedlić na poziomie naszej lubuskiej gospodarki, no bo Holandia stała się takim hubem przewozowym, hubem logistycznym na poziomie Europy. I tak jak my dzisiaj funkcjonujemy w naszym województwie z punktu widzenia dostępności infrastruktury przede wszystkim transportowej, ale też magazynowej czy innej, no to myślę, że część przedsiębiorców też może iść w takim kierunku, żeby budować swoją działalność gospodarczą w oparciu właśnie o logistykę i być takim, można powiedzieć, połączeniem Europy, być może zaraz też z Ukrainą. Natomiast branżowo na pewno bardzo ciekawe rzeczy związane z elektromobilnością i z energetyką, z konceptem w ogóle budowy wysp energetycznych na poziomie Holandii, takich miasteczek samowystarczalnych energetycznie, czy ośrodków przemysłowych samowystarczalnych energetycznie.
No właśnie, my funkcjonujemy na podobnym poziomie, powiem wprost, nie powinniśmy mieć kompleksów, czy jeszcze gonimy takie kraje jak Holandia?
W niektórych działaniach gonimy, nie wiem, w zakresie elektromobilności czy energetyki odnawialnej gonimy trochę, ale to też inne uwarunkowania jakby terenowe mamy, czy gospodarcze. Natomiast no, my nie czuliśmy wstydu, jakby czuliśmy się rozmawiając jak równy z równym i to oni nas zapraszali do współpracy, mówiąc, że w pewnych zakresach od nas potrafią się czegoś nauczyć i nasza gospodarka jest dla nich też jakimś odnośnikiem. Myślę, że kompleksów nie powinniśmy mieć.
No jak na przykład stacje ładowania, prawda?
Tak, dokładnie. No, stacja ładowania z jednej strony bardzo rozwinięta na poziomie Holandii, z drugiej strony, jeżeli mówimy o jakichś hubach takich logistycznych ładowania, czy klastrach takich logistycznych do ładowania floty transportowej, no to tutaj nie ma wielkiej różnicy. Mają te same problemy, tak samo borykają się z dostępnością energii, z siecią elektroenergetyczną, więc na poziomie całej Europy rozwiązujemy te problemy wspólnie.
Co nam da logistyka portowa i wizyta w takich miejscach portowych właśnie w Holandii?
No myślę, że portowa może mniej, natomiast z punktu widzenia samej organizacji procesów logistycznych, transportowych, wsparcia, gromadzenia jakby kapitału, czy to ludzkiego, czy infrastrukturalnego, to myślę, że to jest jakiś obszar, w którym możemy czerpać te doświadczenia. Na pewno będziemy podsumowywać tą misję i dla siebie, i dla tych, którzy gdzieś tam nas obserwowali.
My już mamy 2-3 pomysły na to, w jaki sposób zrealizować pewne działania, które są zbieżne z tymi działaniami, które widzieliśmy w Holandii w postaci testowania infrastruktury ładowania pojazdów elektrycznych, czy też elementów związanych z energetyką, więc wydaje mi się, że dla nas owocne i inspirujące.
Co wspólnego ma Kalsk, Sulechów i Nowy Kisielin? Co nowego powstaje na mapie Lubuskiego?
No, powstają centra badawczo-rozwojowe Uniwersytetu Zielonogórskiego jako jeden organizm. Na dzień dzisiejszy jako Centrum Energetyki Odnawialnej już zmieniliśmy nazwę, funkcjonujemy pod nazwą Centra Badawczo-Rozwojowe Uniwersytetu Zielonogórskiego. Przejęliśmy zarządzanie infrastrukturą w Kalsku, którym wcześniej zarządzała spółka Lubuski Ośrodek Innowacji i Wdrożeń Agrotechnicznych. W kolejnym etapie będziemy dążyli do połączenia z Parkiem Naukowo-Technologicznym. Jedno miejsce, z którego będziemy chcieli 360 stopni zarządzać lubuskimi innowacjami.
Ale jeżeli chodzi o tematykę, jakimi się Państwo będziecie zajmować, to ona pozostaje taka sama jak do tej pory.
Tak, ośrodki są wyspecjalizowane w swojej tematyce, czy w Kalsku w zakresie agro, czy przemyśle rolno-spożywczym, czy w Sulechowie w zakresie energetyki odnawialnej. Zielona Góra uzupełnia nam to w postaci budownictwa zrównoważonego, zdrowia i jakości życia. Tworzymy trzy działy, jeden odpowiedzialny za zieloną gospodarkę, drugi za zdrowie i jakość życia, trzeci za startupy i technologie informatyczne, no bo to jest coś, co dzisiaj się rozwija i to jest nowa gałąź, którą będziemy chcieli dosyć mocno rozwinąć z punktu widzenia funkcjonowania całej organizacji Centrów Badawczo-Rozwojowych, ale ona będzie zlokalizowana bezpośrednio w inkubatorze tutaj w Zielonej Górze w Parku Naukowo-Technologicznym.
No to Kowalski sobie zadaje pytanie, czy to oznacza, że tylko zmienia się nazwa i wspólna czapa, która sprawi, że te trzy instytucje będą razem funkcjonować jak w szwajcarskim zegarku, czy za tym idą konkretne profity?
Profity z punktu widzenia dostępności myślę, że tak, no bo będziemy mieć jedną organizację, która jest wystandaryzowana. W jakiś sposób bazujemy też na tym, że chcemy polepszyć tą komunikację z pracownikami uniwersytetu i w tym zakresie przejścia, transferu wiedzy ze świata nauki do przedsiębiorstw, to tutaj chcemy trochę usprawnić pewne procesy, które funkcjonowały. Z drugiej strony no, musimy zacząć też konkurować na poziomie ogólnopolskim mocniej, a ten większy organizm będzie zawsze prostszym do konkurowania, bo to jest większe doświadczenie, większe zasoby, czy też kadrowe, czy też organizacyjne, czy infrastrukturalne w postaci laboratoriów. Kilkadziesiąt laboratoriów dostępnych dla przedsiębiorców. Tu w Zielonej Górze będziemy starali się mocniej otworzyć jakby tą dostępność infrastruktury laboratoryjnej dla przedsiębiorców, jeszcze ją wzmocnić z punktu widzenia też sprzętu, który będziemy mieli i pracujemy tutaj nad mechanizmami finansowania po to, żeby to rozwinąć.
No właśnie, takie centra badawcze, sprawdziłam dane, 59 w Polsce, w 2019 roku było ich 39, więc sporo przybyło. No i mówiło się tutaj, że województwo lubuskie było taką białą plamą, jeżeli chodzi o taki spójnie funkcjonujący organizm.
No my staramy się to w jakiś sposób z panem rektorem połączyć w jedną koncepcję, w jeden standard funkcjonowania. Na pewno na zachodniej Polsce będziemy jednym takim organizmem, który po pierwsze połączył trzy różne ośrodki funkcjonujące ze sobą, co prawda jeden właściciel w postaci uniwersytetu, ale mieliśmy przykłady we Wrocławiu, gdzie był bardzo duży ośrodek w postaci spółki EIT+. Niestety tam organizacyjnie po prostu to się nie udało i Skarb Państwa przejął całą infrastrukturę. My próbujemy tutaj zorganizować cały proces w taki sposób, żeby też optymalizować finansowanie tych instytucji. Zatrzymanie na 2 lata funduszy europejskich, wszystkich funduszy na badanie i rozwój. Nie tylko dla nas, ale przede wszystkim dla przedsiębiorców spowodowały, że te wszystkie spółki w Polsce mają duży problem z punktu widzenia samego funkcjonowania. My w centrum w Sulechowie zorganizowaliśmy pracę w taki sposób, że w większości przebranżowiliśmy się na firmę inżynierską tej wysokiej specjalizacji w wspomaganie jednostek samorządu terytorialnego, no bo po prostu tych pieniędzy na badanie i rozwój na rynku nie było.
Mhm.
Mamy 2 lata zastoju badań i rozwoju i to myślę, że też odbije się gospodarczo.
No właśnie zastanawia mnie jedna kwestia, bo o tym, że jest to transfer wiedzy, tej naukowej wiedzy do biznesu, jest to ta kooperatywa, o tym mówi się od lat i zastanawia mnie, jak dzisiaj przedsiębiorcy do tego podchodzą, bo kiedyś odnosiłem wrażenie, że tak troszkę z dużą ostrożnością, a dzisiaj?
Chyba największy problem, który jest, to są nieskończone projekty naukowe. To znaczy projekty naukowe doprowadzone do pewnej fazy, ale nie fazy wdrożeniowej. Tutaj my wchodzimy. Tutaj wchodzimy z ofertą tego, żeby przetestować dany produkt już na fazie półwdrożeniowej. W kasku mamy linie technologiczne, które są w mikroskopijnej skali liniami technologicznymi normalnie funkcjonującymi w przedsiębiorstwach. W związku z tym jesteśmy na małej partii materiału, nie wiem, na 10-20 kg mąki wytworzyć jakiś konkretny produkt, czy na jakichś mniejszych gramaturach mięsa. Natomiast z punktu widzenia Centrum Energetyki Odnawialnej czy Centrum Zrównoważonego Budownictwa tutaj w parku, który funkcjonuje w Parku Naukowo-Technologicznym, no to tam daną technologię możemy zaadoptować do obiektu, zaadoptować do technologii i zweryfikować jej działanie.
Jeszcze na sam koniec chciałabym popytać o zmiany w ustawie wiatrakowej, bo zmieniły się zasady dotyczące umieszczania wiatraków w pobliżu domostw. Jak wiadomo, takie inwestycje, większość mieszkańców mówi świetnie, są super, ale niekoniecznie w pobliżu mojego domu czy mojej miejscowości. Jak pan się zapatruje na te zmiany, na to takie poluzowanie, jakie się pojawiło?
Myślę, że to poluzowanie na wstępnej fazie nam nic nie da z punktu widzenia kraju, ze względu na to, że nie ma zaufania branży w ogóle do tych regulacji, które są tworzone.
Przez lata mieliśmy regulacje, które negatywnie wpływały i przedsiębiorcy z tej branży byli zaskakiwani. Z punktu widzenia jakby tego przysłowiowego Kowalskiego, który funkcjonuje obok tych wiatraków, to jest właśnie jedno z moich spostrzeżeń z Holandii, gdzie te wiatraki funkcjonują przy zabudowie przemysłowej, nie przy domowej, ale przy przemysłowej przede wszystkim. I tam jest miejsce i przestrzeń na to, żeby te wiatraki stawiać i od razu zużycie energii.
I nie ma oporu społecznego.
I w większości przypadków nie ma pewnie oporu społecznego, ale troszkę inna też mentalność i przystosowanie do tych regulacji europejskich czy regulacji związanych z zieloną gospodarką. Natomiast z punktu widzenia samego oddziaływania na człowieka, no to tego oddziaływania nie ma aż tak dużego, żebyśmy dzisiaj na nie patrzyli dosyć problematycznie. Chyba z takich najważniejszych elementów to jest ewentualnie efekt migotania, gdzie słońce rzeczywiście przechodzi przez ten wiatrak i jak komuś w szybę w domu świeci, w okno, no to wtedy widać taki efekt stroboskopowy. No ale od tego też są badania środowiskowe. Pamiętajmy, że żeby wiatrak postawić, trzeba roczne badania środowiskowe przeprowadzić, oddziaływanie na środowisko. To nie jest tak, że ktoś przychodzi, wymyślił sobie, że dzisiaj postawi wiatrak, wykopie dziurę, postawi wiatrak i będzie stał.
Mhm.
Nie, to tak się nie odbywa.
To inne pytanie, jak zmienić taką właśnie mentalność ludzką, żeby ona była podobna do tej holenderskiej?
No chyba edukacją i przekonaniem. Myślę, że bardzo dużo się zmieniło z punktu widzenia jakby takiego przebranżowienia się polskiej gospodarki z węglowej na inną. Dochodzimy przecież do 50-60% udziału odnawialnych źródeł energii w chwilowym wytwarzaniu tej energii w Polsce, w bilansach, więc już jest dużo lepiej. Fotowoltaika i element związany z własną elektrownią, z której korzystamy, i ceny energii już spowodowały, że się bardzo dużo osób otworzyło, no bo na początku fotowoltaiki my mieliśmy problemy takie, że protesty społeczne były związane z odbijaniem się promieni słonecznych od tych paneli fotowoltaicznych.
Mhm.
Tego już nie ma raczej. Raczej się przyzwyczajamy do tego, że wpisuje się to w nasze otoczenie gospodarcze, w nasze otoczenie środowiskowe, lokalne i z tego korzystamy.
Czyli wiedza i edukacja, a teraz czekamy na przełom kwietnia i maja, żeby już oficjalnie zobaczyć te centra i powiedzieć są.
Tak, przede wszystkim w jednym organizmie, przede wszystkim przedstawimy osoby bezpośrednio zarządzające też poszczególnymi działami tych centrów. No i zachęcamy do współpracy. Myślę, że dużo wyzwań przed nami i będzie fajna zabawa, bo ja zawsze dążę do tego, żeby w nauce i w biznesie pracownicy dobrze się bawili, bo wtedy są zadowoleni ze swojej pracy.
Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Przypomnę, że moim i Państwa gościem był Radosław Grech. Panie prezesie, dziękuję i do usłyszenia.
Dziękuję, do usłyszenia.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na www.zachod.pl.